Siemanecz, yy, Jakiś kurwa odcinek gotuj z Pato bym zrobił. I Pato coś zgłodnił. Kurwa, jak tu czysto. A, najpierw to jeszcze pozdrowię. Normalnie, Ecika z krewę i gryzaka pozdrawiam. No. I na, na tym się skończyły pozdrowienia. Co my tu mamy dobrego do jedzenia? Cebula po śledziach, trzy parówki i kurwa, zgnite kurczaki. No to kurwa, zajrzymy w co mamy dobrego. O jest, Smrożona wódeczka, nie za wiele. No ale zawsze jakiś obiadek. Chyba, że ugotuję makaron w czajniku. Kurwa, się zacięło. Tam trochę zostało, kurwa, tu. To... Może się nadal jeszcze do zjedzenia. Kurwa. Kurwa, nie wygląda źle. Kurwa, trochę przypalony, trochę. Kurwa, normalnie kurwa. Dobra, już się najadłem. Trzeba popić. Normalnie, kurwa. Kurwa, trzeba tu ogarnąć tą melinę? O, nawet kurwa, pół amareny zostało. To z kłodu nie umrę, kurwa. O. Normalnie, kurwa. Kurwa, gotował kurwa. Nie, nie jestem kurwa kucharzem, żeby kurwa gotował. No. To jest kurwa jedzenie. Wódka lepsza od chleba, bo gryźć nie trzeba. O, pyszne kurwa. Dobra. Normalnie. Pato wszystkich serdecznie pozdrawiam. Elo! Gdzie jest kurwa kokko?